Cześć wszystkim z tej strony SweetGirl. Dzisiaj jest taki specjalny odcinek, bo mówiłam wam przed wcześniejszym odcinku, który był pięć minut temu. Dostałam The Sims dwa. Tadam! Jej. Zobacz. Ja oszukuję was. Hem, pokażę wam płytę. Oto płyta. Cała niebieska, taka granatowa. Dostałam też takie opakowanie do tego, w którym chyba jest napisane tak. Limit Edition Bonus D V D. Nie wiem, o co tu chodzi, ale chyba na D V D można to puszczać. Yy, mam w środku jeszcze ulotkę taką, jak się obsługiwać klawiaturą, bo to dostałam od kuzynki chyba, nie wiem, od kogo dostałam. I instrukcję taką grubą. O, o. Jeszcze raz gram w The Sims dwa, więc będzie trudno. Oczywiście będziecie ze mną, gdy będę w to grała, ale najpierw muszę to wgrać dzisiaj. No to to było... Dostałam też najpierw dodatki, a potem akcesoria. Akcesoria. Cztery pory roku. Fajnie będzie. Oto płyta cztery pory roku. Szkoda, że w The Sims trzy, The Sims trzy fajne obrazki pokazują. O, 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 o. Instrukcja taka, taka. Taka, taka, taka gruba. I ulotka z dodatkami i akcesoriami. I z imprezą akcesoria. To jest mój pierwszy dodatek. Oczywiście będzie też inny gier. Pochwalę się, tak. The Sims trzy. Własny biznes. O, fajne. Zobaczcie. I będę się uczyła grać. Płyta wypadła. O, zobaczcie, tu mamy grę Własny biznes. W ogóle mam wszystkie The Sims jeden, The Sims dwa i The Sims trzy. Dostałam je wszystkie od kuzynki chyba. Nie wiem, czy to dostałam od kuzynki, ale okej. Okay. Ulotka mi spadła.
Tu mam instrukcję. Tu mam ulotkę z rozrywka rodzinna, akcesoria i The Sims trzy, dwa są już wszędzie. Hmm, pewnie fajna ta gra, bo widziałam first looking. Tu mam akcesoria szyk i elegancja. Zobaczcie, jakie ładne stroje będę miała. Ym, ale czadowa płyta. Zobaczcie. Taka. Na żywo jest ładniejsza. Taka, taka. Kratkę tutaj ma. I fioletowe takie. Tu ma takie szorstkie, a tu ma takie płytę. Poczekajcie chwilę. Tak? Nie wiem. Okej. Muszę zgasić światło, przepraszam. Mój tata mnie wołał. Już. Muszę to skończyć przed dwudziestą, bo będę miała Violettę. No, mój ulubiony serial. No dobra, pokazałam wam płytę, która też wypada. O! Mm-mm. I mamy taką instrukcję. Nie wiem, po co szyk i elegancja ma instrukcję, ale okej. Za dzisiaj się pochwaliłam The Sims dwa, potem będzie The Sims jeden i The Sims trzy. Boże, Boże, wy nie wiecie, jaką mam półkę gier. Czekajcie, uporządkuję w kolejności i za chwilę będziecie mogli sobie zobaczyć. The Sims cztery. Um, The Sims. Um, czekajcie chwilę. Naprawdę mam tego dużo. The Sims gra własna. Pierwszym to miałam pokolenia, potem nie z tego świata, zwierzaki, cztery pory roku, impreza w plenerze Katy Perry. No i tu mam jeszcze inne gry. O, to. Czekajcie, odepnę po kabelki. To moja kolekcja gier. Mhm. No i oczywiście spadło. Hmm. To była moja kolekcja gier, która pokażę w następnych odcinkach. Oczywiście to już będzie seria, gdy będę grała The Sims trzy, dwa. Do, do zobaczenia wkrótce. Pa!